Siemanko miłośnicy detailingu, dzisiaj zapowiadany odcinek, czyli będziemy aplikować, już nie będziemy testować na kawałkach, tylko po prostu będziemy aplikować niewidzialną wycieraczkę na pełne elementy karoserii samochodu.
Czyli mamy test taki długoterminowy, będziemy to robić na Matiego czarnej strzale na Yarisie, z tego względu, że mamy ten samochód cały czas i będziemy mogli sprawdzać na bieżąco i w niektórych odcinkach to relacjonować. Mnie bardzo ciekawi docieranie, bo tam był mały element, a tu mamy duży.
Tak, e, tak, tu docieranie może być. Zobaczymy. Zobaczymy zresztą, jak to będzie się prezentować. Jak widzieliście w czwartkowym odcinku, e, powiedziałem, że przygotu- przygotowaliśmy sobie element do właśnie sobotnich testów, także te sobotnie testy dzisiaj wy- e, nastąpiły. I teraz tak, aplikujemy niewidzialną wycieraczkę na, no miał być, miał być cały samochód, no ale chyba się wstrzymamy do dwóch elementów, do dwoje drzwi, czyli wypol, wypolerowane drzwi e, zabezpieczymy niewidzialną wycieraczką i tylnie też zabezpieczymy niewidzialną wycieraczką, te tylnie nie były polerowane. Zobaczymy, jak będzie się zachowywać w dwóch przypadkach, a dlatego nie kładziemy na cały samochód, ponieważ robię gdzieś tutaj jeszcze dodatkowe testy i kładę sobie na jakieś elementy poszczególne powłoki i sobie po prostu długoterminowo sam dla siebie testuję. Sprawdzam po prostu, co później mogę aplikować dla klientów, co jest fajne, co jest niefajne i też co mogę gdzieś później Wam polecać.
Czyli e, powinniśmy w tym momencie przejść do działania i e, musimy, pamiętaj, wytłumaczyć widzom, dlaczego nie powinniśmy aplikować to z filcem, więc chodź, przechodzimy do niewidzialnej wycieraczki.
Oczywiście bohaterem dzisiejszego odcinka oprócz mojego Yarisa będzie Glaco D X, czyli ten produkt będziemy kłaść na karoserię. Nie będziemy robić tego przez filc, będziemy robić to przez aplikator, a to dlatego, że filcem możemy sobie lakier porysować.
Aplikator mamy mięciuśki z mikrofiberki, więc nie powinno być tego problemu.
Mikrofiberki.
Ciskaj pan.
Ściskaj pan. Czekaj, może najpierw...
Nie, bo zaraz wybuchnie.
Czekaj, czekaj, najpierw odtłuścimy elementy.
Ło, gotowy?
Ty coś nie tak? Poza tą wszyscy w domu normalni?
Tak średnio bym powiedział. <laughs>
Dlaczego ty jesteś ta taki? Taki? To znaczy jaki?
Odpuszczamy I P O M oczywiście. Nie wiem, jakie Mateusz ma stężenie.
piętnaście procent.
piętnaście procent.
Wystarczy.
A krzyżowo?
Krzyżowo, krzyżowo założymy. Zobaczymy, bo to dosyć szybko wysycha na szybie.
Kurde, nie żałujesz. Jakbyś miał w buteleczce, to byś tutaj sępił. Ba! Krzyż ładny, cyk, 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 cyk.
No właśnie, tego się bawiłem, bo czuję pod ręką, że już to mi wysycha. Także mogę nie zdążyć, ale zdążę. Nie, chyba nie będę robił tego krzyżowo, bo... Nie, chociaż dobrze jest.
Producent mówi, że powinno się krzyż- kłaść krzyżowo na szyby.
Na szyby! A na karoserię to możemy nawet chyba półkuliście robić. Ja, o, jak mi to lakier wyżej.
Słuchaj, e, ten, jak to się nazywało, to do zabezpieczenia farbą olejną? Wer, Wernix, jak Wernix ci nie wyżarł lakieru.
Werniks. Jak do, jak do zabezpieczenia? To jest zabezpieczasz farbę olejną, a nie do zabezpieczenia farb.
No dobra.
To nie werniks zabezpieczasz farbą olejną, tylko werniks, werniksem zabezpieczasz farbę olejną.
Dobra, malarz, artysta, daj spokój. No chodzi o to, że on nie zjadł.
Kombinator. Dobra. dziesięć minut czekamy i po dziesięciu minutach powłoka już jest w stu procentach aktywna, utwardzona. E, będziemy musieli to jeszcze dociąć, do, dociąć, dotrzeć.
Ciekawe, czy się... Dociąć. Ale dzisiaj powiem ci, że coś, coś dzisiaj te, te słowa tak są dziwnie rzucane.
Nasza, nasza elokwencja jest taka wybitna.
No, mówiłem, szkołę filmową trzeba było skończyć, to
<laughs> Tak. Szkołę filmową.
my do cyrku byśmy mogli iść, ale <laughs> razem z tobą.
Ty na pewno.
Ja ci bym przytoczył kilka sytuacji, gdzie ty się tam wybitnie nadajesz.
Na przykład.
Na przykład klejenie naklejek z busa.
Ej, ej, ale to robiliśmy razem.
No, ale ty jakby najbardziej byłeś zajarany tą całą sytuacją.
Twoje przewrotki też tutaj. Pamiętasz przewrotki twoje?
Jakie przy...
Ślizganie się po, na, na linerze pod nogami.
A jak ty się kiedyś tutaj wyrżnąłeś, ja nie pamiętam na czym. Też tutaj wywaliłeś raz orła. Ale to masz szklistość.
Tak. Dobra, czekamy dziesięć minut i docieramy.
Myślę, że dziesięć minut minęło, jesteś gotowy? Pokaż, przyświeć, pokaż, pokaż. Uuu.
Boję się.
Dobra, docieraj, Waćpan.
Dobra, najpierw zobaczymy, jak będzie szło na sucho.
Gaś tego diesla!
No, nie, trzeba na mokro.
No ale producent zaleca, żeby na mokro.
Tak, tak, tylko myślałem, że na szybie, na lakierze będzie troszeczkę inaczej to się zachowywać, ale widzę, że, że trzeba po prostu robić to na mokro.
Mhm.
Wiesz?
Mhm.
Już teraz tak, tak?
Tak, tak. Mhm. Tak, tak. Mhm.
No, na mokro pójdzie ładnie. Kurde, nie zrobiliśmy jednego testu, będziemy musieli zrobić jeszcze na tym, na błotniku.
Jaki?
Sprawdzimy przyciemnienie.
Smug nie widzę.
Nie no, jest okej, nawet bardzo okej.
Czyli dotarło się dobrze.
O kurde.
Ale, ależ, ale sztosik!
Śliskie.
Jaram się, jaram się.
Dawaj drugie.
Na sucho nawet nie ma co podchodzić, bo na sucho w ogóle nie idzie.
No ale z y, wilgotną mikrofibrą później docieranie na sucho jest kozak, co nie? Nie, nie ma żadnego problemu.
No. Nie, nie ma problemu. To ale szmata to lata po tym jak łopata język.
Co? To był jeden z tych żartów Matiego, które śmieszą tylko jego. <laughs> Szmata lata jak łopata język. Jak widzieliście porównanie, jak wygląda po powłoce, jest przyciemnienie.
Delik... Delikatne przyciemnienie jest. Tak, to trzeba powiedzieć. Jednym takim chyba minusem tej powłoki na karoserii, a raczej na szyby, ale położonej na karoserii jest to, że tam nie wyczytaliśmy nigdzie na ulotce, że ma zabezpieczenie przed promieniami U V. To jest chyba jeden z tych minusów, bo nie ma. Dobra. <clears throat> Test hydro.
Tu coś jest na tym błotniku, coś siedzi jeszcze.
Wiesz co, no tutaj było trochę House of Waxa jeszcze, ale to i tak można zobaczyć, jak to się... O, tutaj idzie tak, a tu...
Ładnie odbija.
A tu trochę szybciej.
Lejwać pan.
To było polerowane, tu nie było nic, kompletnie jałowe. O, ale tu sztos. Kurde, podoba mi się. Czekaj, jeszcze z lancy zaraz szczerę.
Jest okej.
A dawaj jeszcze to z tyłu. Tu. No tu już widać, jest troszeczkę mniejsza ta hydrofobowość. Te, e, no troszeczkę wolniej ta woda, woda schodzi. No auto nie jest brudne, jest tu często coś kładzione na to auto, także też nie jest kompletnie bez hydrofobowości, ale jak widzicie jest różnica i to dosyć spora. Wezmę teraz jeszcze szczelę z lancy.
Co chcesz mi powiedzieć?
Powiem ci, że hydro jest, ale nie tak, jakie bym się spodziewał.
Okej, czyli myślałeś, że będzie tak jak na szybie, że ta woda będzie dosłownie spadała w dół.
Myślałem, myślałem, że będzie tak. A tak, a tak wcale nie jest, bo jest, jest tak.
Okej. Tafluje bardziej.
Dosyć długo to schodzi. Dosyć długo to schodzi, także e, wydaje mi się, że... E, czekaj, co to my robiliśmy? Jakąś taką powłokę tanią?
H dziewięć, coś tam tą niebieską.
mister Fixa, nie, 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 nie mister Fixa, ale a, Gravona co robiliśmy. I sprawdzę, tak, i, yy, tak, i Lighta.
K jeden, K dwa.
I sprawdzaliśmy hydro i na Grawonie było lepsze hydro niż tutaj. Ja tak przynajmniej osobiście uważam.
Kurde, nie pamiętam, bym musiał się cofnąć do tego odcinka.
No to masz chwilę czasu, to rzucaj teraz okiem. To będziesz mógł coś powiedzieć. Nie, no generalnie e, zostawmy. Nie jest źle, no bo jest ten zrzut wody, jest to tańsze niż powłoka ceramiczna. Zobaczymy, jak to się będzie długo utrzymywać, no ale nie ma zabezpieczenia przed promieniami, promieniami U V. E, ten zrzut wody, no ja osobiście myślałem, że... Chociaż tutaj, patrz, to już jest suche. Myślałem, że ten zrzut wody jednak będzie troszeczkę lepszy, ale niestety zawiodłem się. No ale to nic nie na to nie poradzę.
A powiedz mi, e, na czym... Będę wam musiał to wyciszyć. Na czym się na pewno nasi widzowie nie zawiodą, jeżeli mają samochód i chcą go ubezpieczyć.
Zawsze możecie skorzystać z porównywarki ubezpieczeń Mubi. A co to jest porównywarka ubezpieczeń Mubi? Wchodzicie w link poniżej naszego filmu, tam wyskakują wam okienka, wpisujecie swoje dane, dane swojego samochodu, klikacie dalej i wyskakują wam oferty ubezpieczeń od najtańszych. Wybieracie jak najbardziej korzystną dla siebie i po zakupie tego ubezpieczenia sto pięćdziesiąt złotych wraca na wasze konto.
To jeszcze nie wszystko. Dodatkowo dostajecie link, który rozsyłacie swoim przyjaciołom, rodzinie czy też znajomym. Jeżeli oni kupią ubezpieczenie przez ten link, na wasze konto trafia pięćdziesiąt złotych i łącznie możecie zgarnąć dwa tysiące złotych. I wtedy mają już na powłokę taką dedykowaną, jak powinna być, a nie na niewidzialną wycieraczkę.
Dobrze, że Mati sobie auto umył, bo nie, bo elegancko, o, aura sprzyjająca.
Do odcinka. Podsumowując, zobaczymy, jak to się będzie zachowywało w dłuższym czasie. No i ciekawe, czy to się utrzyma, czy nie.
To i tak mamy, to i tak mamy jeszcze, jeszcze jedne testy długoterminowe, o których też nie zapomnieliśmy. Gdzieś tam w komentarzach pisaliście, że fajny odcinek, że fajne testy, ale niestety brakło tej długoterminowości. Tego testu długoterminowego. No, chodzi mi o powłokę ceramiczną na opony. Zobaczymy, może uda się to na przyszły tydzień gdzieś zrobić, sprawdzić. Może nagramy jakiś odcinek, gdzie po prostu wrzucimy wrzutkę, jak to się zachowuje po dwóch, dwóch tygodniach.
No w zasadzie tak.
To będzie już po dwóch tygodniach, tak, bo dzisiaj jest i dzisiaj minął tydzień, no to jak będziemy nagrywać w następną środę, no to minie dwa tygodnie, także zobaczymy, jak będzie się to utrzymywać.
A jeżeli wy nie chcecie przegapić tego odcinka, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować tam ka- na nasz kanał. Tam na dole macie przycisk subskrybuj i oczywiście zostawić kciuka w górę.
No i dzwon oczywiście, dzwon musi być.
I dodatkowo pamiętajcie o naszych social media, Facebook, Instagram, Miłośnicy Detailingu, jak i Detailing Bulls sklep.
Dzwon, dzwon Zygmunta.
Mati, powiedz, jaki jest link do sklepu.
w w w kropka detailing bulls kropka sklep kropka p l. No i dodatkowo jeszcze nasza strona internetowa w w w kropka detailing bulls kropka com. No niedługo przez jakiś czas może być problem z naszymi stronami, ponieważ Dawid będzie modyfikował troszeczkę strony, a to dlatego, że, e, że co? Że Dawid po prostu się takimi rzeczami zajmuje. A druga sprawa jest taka, że będziemy mieli nową powłokę u nas w sklepie, będziemy dystrybuować, będziemy certyfikować, także e, obserwujcie, to nie jest żadna przelewka, jest to stricte e, produkt, produkowana powłoka przez firmę, którą będziemy Wam właśnie pokazywać. Ona kiedyś już w Polsce była przed pandemią, ale później niestety e, pandemia po prostu gdzieś, e, gdzieś to wszystko pokrzyżowała, wykluczyła tą powłokę od nas z rynku.
Wykluczyła.
Zresztą to jest angielska powłoka, e, także Brexit też był i coś tam się troszeczkę pokomplikowało, firma troszeczkę podupadała, ale na chwilę obecną znowu e, wchodzi z pełnym takim impetem na rynek, e, a dodatkowo jeszcze wyprodukowała kilka fajnych produktów, także obserwujcie nas, a na pewno nie ominiecie, co to za firma i jakie produkty mają.
Widzimy się w następnym odcinku.
Cześć!
Cześć!